Dzień dobry, jestem Kazimierz. Jesteśmy w sklepie IKEA. Jesteśmy w sklepie IKEA w College Park, niedaleko Waszyngtonu. I tu jest kącik dla dzieci, mebelki takie śmieszne dla dzieci. Dla dzieci. Pokaż, Łukaszek, jeszcze raz, jak to się wchodzi tu do środka.
No.
Powiedz, jak to się korzysta. Tak. I można ładnie zasłonić. I jest się schowany. Schowany pięknie. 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 No i teraz z powrotem odkryj, odsłoń. No. No super. Piękna sprawa. Teraz tutaj co jest?
Tutaj jest shopping list.
Lucas, you got to take a shopping list. So you can find
A, tu lista zakupów można sobie zapisać.
Jest lista zakupów. Proszę ołóweczek.
Teraz zobaczmy tą sypialnię, zobaczmy. Chodź, Paulinka, zobacz sypialnię.
Pola pojechała, chodź.
I can come back.
Chodź, Pola, zobaczyć sypialnię. Chodź zobaczyć sypialnię.
What the
Czy może
No, Lucas, no.
Chyba nie można tam wchodzić.
Lucas. Lucas. Yeah, you're so illegal. You're so illegal. I was like, I need one of those cars. Oh. Like, I was like,
Taka szafka by nam się przydała.
Oh, heck yeah. That would be awesome.
No śliczna szafeczka.
How much is it?
119.
I'll pay for it.
I zobacz, jakie kolory ładne.
Pola chce taką szafeczkę.
No. A łóżko fajne. Miękkie. Dla dzieci.
A może taką lampkę wam kupić, Pola?
Lampka piękna. A może ta tutaj na stojąca?
Idziemy, Pola, Łukaszek. Pola.
Dobra, jakie świetne foteliki ogrodowe. Jakie świetne garden chair.
It's okay, I'll just stop.
No stop, stop, stop.
I was gonna
Okej, mamy Łukaszek pola.
No. Should we borrow that?